Ale kokpit samolotu znajdował się przez długi czas na tej małej wyspie na środku jeziora. Mimo że nie da się stworzyć słabej włóczni z patyków, to można ją znaleźć było właśnie blisko takich sadzawek. Nie działało, trzeba było z takiego Outzooma ładować, ale kurde, jaki dym się niesie za tą bronią, dobrze leci. Tutaj gość z odciętą głową do połowy, pewnie tą kataną mu ją odcięli. Pełno Rolexów. Teraz, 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 mam! Nie, trafiłem go i uciekł. Ja pierdzielę, skaranie boskie z tymi jeleniami. W dwa tysiące czternastym roku świat ujrzał wersję alfa The Foresta, a następnie twórcy pracowali nad nią przez następne pięć lat, aż do stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy wszedł ostatni update, po czym poprzestano pracy nad grą na rzecz sequela, czyli Sons of the Forest. A w dzisiejszym filmie chciałbym wam zaprezentować wersję alfa starego The Foresta. Stop! Chciałem cię prosić o zostawienie subskrypcji na kanale i zapraszam do oglądania. I porównamy sobie zmiany, jak wygląda stary The Forest w porównaniu do tego nowego, którego mamy dzisiaj. I pierwsza zmiana jest już widoczna w menu głównym, bo nie ma tutaj żadnego tła, tylko jest zwykły czarny ekran. W prawym dolnym rogu można zauważyć, że nowy patch wychodzi niedługo. Tu był taki timer, który odliczał godziny, minuty, sekundy do następnego patcha. Zazwyczaj wychodził raz na około miesiąc. No i gracze z niecierpliwością za każdym razem jak wchodzili do gry, to wyczekiwali i patrzyli, ile jeszcze brakuje do następnego update'u i nowych zmian, który, które wprowadzili twórcy. Kolejna zmiana to język angielski, bo wtedy jeszcze nie było języka polskiego. I tak na szybko wam pokażę, jak się zmieniły opcje. Tutaj są teraz tylko dwie zakładki, czyli ta i Control Settings, czyli ustawienia kontrolowania, wiecie, tam czułość myszki, takie sprawy, klawiatura. Ale wyjdźmy stąd i rozpocznijmy nową grę, single player. I mogę wybrać New Game albo Continue, ale jak kliknę New Game, to nie będzie do wyboru poziomów trudności. Kliknijmy sobie. O, jak widzicie, od razu się zaczyna wczytywanie, a to z tego powodu, że w tamtej wersji gry jeszcze poziomów trudności nie było. Zrobiłem cięcie, bo tamta wersja gry jest słabo zoptymalizowana i trzeba było trochę poczekać, aż się załaduje. Ale chciałem wam tu pokazać jedną zmianę w samolocie, bo w dzisiejszym The Forestie tutaj można przeczytać książkę Timmy'ego, po czym samolot zaczyna lądować, a w tym starym The Forestie jeszcze tego nie było i samolot zaczął lądować automatycznie po rozpoczęciu gry, ale to sobie przewinę, bo to znamy. Okej, wylądowałem na miejscu. Jak możecie zobaczyć, po podświetlaniu się żołądka wyskakuje taki X i oznacza on, że jesteśmy totalnie głodni. W dzisiejszym The Forestie tego nie ma, bo zamiast tego zaczyna nam się żołądek taką krwią czerwoną zapełniać, co oznacza, że niedługo umrzemy.
I teraz tak, jak tutaj podszedłem do tych lekarstw, normalnie mamy podświetlenie, żeby kliknąć E, żeby podnieść przedmiot i nie ma tam takiej wyraźnej ikonki, co podnosimy. A tutaj jest dużo bardziej wyraźna, że tak powiem, na tej wersji gry. A poza tym chyba raczej się samolot za bardzo nie zmienił. Tak samo tutaj jak jemy, to jest podpisane eat, że można zjeść. A teraz wyjdźmy na zewnątrz. O, tu jest jakiś jeleń, spróbuję go dogonić. Zobaczymy, czy zmieniła się jakoś mechanika jeleni od y, tamtej starej wersji gry aż do teraz. Ale zapierdzielak popieprzony w tej dzisiejszej wersji co chwila się zatrzymuje, że kawałek przebiegnie i się zatrzymuje. A ten biegnie praktycznie bez przerwy. Zatrzymał się dopiero po jakichś dwudziestu trzydziestu sekundach biegu, czyli nie jest go wcale łatwo złapać w porównaniu do tej dzisiejszej wersji. Co szczerze mi się podoba, no bo teraz jest aż za łatwo polować na te jelenie. Wtedy było wyzwanie. Ale tak, otwórzmy książkę, bo to jest na pewno ważna zmiana. Jak widać, wygląd książki dużo się różni od tego, co mamy w dzisiejszej wersji. Tutaj podświetlanie budowli, które można zbudować, też dużo inaczej wygląda. Inny jest po prostu styl graficzny. Na pewno jest też dużo mniej budowli możliwych do zbudowania niż w dzisiejszej wersji, bo kilka rzeczy doszło wraz z niektórymi patchami. Możecie tutaj zobaczyć na przykład suszarkę kiedyś wyglądała na taką tutaj grubszą, a teraz jest to tylko taki pojedynczy patyk, więc to jest na pewno spora różnica. Przejdźmy dalej. Tutaj te same ikonki do budowania też się niektóre różnią, mają grafikę inną niż w dzisiejszym.
I chodziło mi o to, że w The Forestie.
Wtedy można było stawiać totemy z części ciał kanibala bez spadku zdrowia psychicznego. W dzisiejszym The Forestie najpierw musi nam spaść psychika bodajże poniżej siedemdziesięciu procent, a dopiero się to odblokowuje, także to jest kolejna zmiana. Tutaj był inny wygląd statystyk. Było na przykład tutaj psychika, sanity i nakierowana strzałka na głowę, sto procent, siła, atletyzm, waga, głód, spragnienie, przeżyte dni, armor, tutaj armor ocieplany, czyli no czy jest nam ciepło, czy mamy ciepły pancerz, czy mamy jakieś budki. Moim zdaniem dużo lepiej to wyglądało niż teraz. Fajnie jakby w Sons of the Forest się do tego wróciło. E, o, patrzcie ile sarenek. A, w ogóle tak, ekwipunek. Wejdźmy do ekwipunku. I w ekwipunku jest trochę zmian. O, można tutaj było z ekwipunku otworzyć właśnie książkę do budowania, ale nie można wtedy było jeszcze przypisywać przedmiotów do plecaka. Jak klikam prawym przyciskiem myszy na plecak, to nic się nie przypisuje. Poza tym alkohol wygląda tak jak wyglądał, puszki z, z sodą są. A jeżeli chodzi o walizki, to można zauważyć, że raczej tutaj będzie tryb normal, jakiś jeden z łatwiejszych trybów trudności, no bo strasznie dużo tych y, walizek wysypało pod sam samolot. Na trybie hard i hard survival aż tak dużo tych walizek nie znajdziemy.
Teraz kolejny minus, który mocno...
Mocno utrudnia polowanie. W tej wersji gry nie było jeszcze włóczni, przynajmniej nie można było ich skraftować. Jak widzicie, jak wrzucę tutaj dwa patyki, to wcale mi się włócznia nie kraftuje, ale możliwe, że dało się ją znaleźć przy jeziorkach. Zaraz się rozejrzę po jakichś jeziorkach i zobaczę, bo pamiętam, że w starszych wersjach gry włócznia była właśnie tam często wbita. Jak mi się uda znaleźć, to dam wam znać.
O!
Patrzcie, znalazłem kolejną zmianę, a mianowicie znalazłem królika. I tutaj sytuacja wygląda inaczej niż w nowym The Forestie, którego mamy dziś, bo królik nie ucieka jak szalony, nie robi jakichś tutaj szalonych wywijasów, tylko spokojnie drepta, jakby nas w ogóle nie widział, co jest dosyć słabe. O, zabiłem go jednym uderzeniem. I dopiero jak tego zabiłem, to tamten, tamten zaczął drugi, który był w pobliżu ode mnie, uciekać. Gdzie jest ten królik? Zgubiłem go z oczu. O, dobra, jest. I tak, spróbujmy go wypatroszyć. O, nie ma animacji patroszenia, kolejna zmiana, wystarczyło kliknąć E. Jak kliknąłem drugi raz E, to od razu dostawałem mięso z niego. Jeszcze mogę podnieść głowę, wcale nie musiałem, nie musiałem mu jej obcinać, wystarczyło go zabić. I patrzcie, mam go, mam go, mam go, mam go! Mam go, prawie mam go! Już niewiele brakuje. Jest! Ale wykręca. Ajajaj, totalnie nie ma kondycji, żeby go złapać. A, trzecia próba nieudana. A może? A, walony, dobry jest. Ej, teraz, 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 mam! Nie, trafiłem go i uciekł. Ja pierdzielę, skaranie boskie z tymi jeleniami. Ale szczerze, to jest właśnie fajne, no bo ciężko było upolować pożywienie. A teraz to jest, uważam, że znalazłem jaszczurkę, która sobie tutaj pełzała przy wiosce kanibali.
Zbyt proste.
No i jak widzicie, ona w ogóle ode mnie nie ucieka w porównaniu do tej z dzisiejszej wersji. Ta mnie nawet nie zauważała. Zabijmy ją, zobaczmy, jak wygląda ściąganie pancerza. Również nie ma animacji. Również podnoszę mięso i od razu mogę podnieść głowę. Ale pancerz chyba się nic nie zmienił, co? Nie, tylko nie jestem pewny, czy tego pancerza nie mogę założyć przypadkiem więcej niż miałem w nowoczesnej części. A jeżeli chodzi o wioskę, to tutaj jest takie miejsce do wybuchu, które jest też w dzisiejszym The Forestie, ale różni się tym, że w tej wersji jeszcze nie było pistoletu, tego prochowego, także tutaj z tego co pamiętam po wysadzeniu tej dziury znajdowały się jakieś tam rzeczy tam pod-, przydatne do rozgrywki typu flary, typu... Patrzcie, jest to, o czym wam wcześniej wspominałem, czyli mimo, że nie da się stworzyć słabej włóczni z patyków, to można ją znaleźć było właśnie blisko takich sadzawek wodnych, jak na przykład tutaj.
Jakiś napój.
Ja już nie mogę drugiej unieść, no bo jedną znalazłem wcześniej, ale nie udało mi się tego nagrać. Powiem wam szczerze, że bardziej mi się podoba takie rozwiązanie, że włócznie można było znaleźć taki zaostrzony patyk wbity gdzieś tam nad brzegiem, niż ciąć sobie jedno byle jakie drzewko, dwa zamachnięcia siekierą, no i tworzysz sobie włócznię. To było trochę zbyt proste, także to rozwiązanie było lepsze. I kolejna zmiana to kolor zapalniczki jest niebieski. Z tego co mi się wydaje, w dzisiejszym The Forestie jest żółta bodajże, albo pomarańczowa. Nie wiem, jak wiecie, to napiszcie w komentarzach, a ja przypnę wam serduszko. Nastała noc i zrobiło się bardzo ciemno, dlatego chciałbym wam zaprezentować jeszcze jedną rzecz, z której się korzystało kiedyś w The Forestie, niestety później ją usunięto. A mianowicie jak wejdziemy do ekwipunku i założymy sobie szmatkę na siekierę, to mamy płonącą siekierę, ale w starszych wersjach The Foresta można było dodać do tego jeszcze alkohol, połączyć ze sobą i w ten sposób mieliśmy siekierę, która sprawiała, że płonie dużo dłużej niż taka zwykła ze szmatką. Dzięki temu, że było to nasączone alkoholem, wytrzymywało na dużo dłużej i wtedy nawet takie dwie szmatki wystarczały na walkę z całą hordą kanibali. I było to też bardzo przydatne w trakcie podróżowania nocą, w porach, kiedy jest ciemno i nie za bardzo jest widać na dworzu, co się dookoła nas działo. O, patrzcie, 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 panowie i panie, kogo spotkałem. To jest nasz pierwszy przeciwnik. Można zauważyć, że jak go podpaliłem, o i tego przy okazji też nie widziałem, to są inne płomienie ognia i inny efekt podpalenia jest. Inaczej ten ogień płonie niż w dzisiejszej wersji. W ogóle jest dużo łatwiej ich podpalić, bo za każdym razem jak trafiamy, to się podpalają. W dzisiejszej wersji to nie jest takie proste. I pamiętam, że wtedy ogień był na nich dobrym sposobem. O, i dalej jest, no bo dwa razy wystarczyło go podpalić, no i ziomek się upiekł. Ten potrzebował trzech uderzeń bodajże. I sam ich wygląd też się różni od tego, który jest dzisiaj. Moim zdaniem te przynajmniej z tego gatunku, z tego plemienia były dużo straszniejsze niż te, które mamy w dzisiejszej, dzisiejszym świecie The Foresta. I ogólnie cała grafika, jak się tak chodzi po tym lesie, patrzy w górę między drzewami, to wydaje się, że no była lepsza. Moim zdaniem była lepsza. Nie wiem, co się zmieniło dokładnie, ale no dużo bardziej przyjemnie mi się patrzy na tego The Foresta starego z wersji alfa niż na tego, którego mamy. Kolejna istotna sprawa, o której dużo nowych graczy nie wie, ale kokpit samolotu znajdował się przez długi czas na tej małej wyspie na środku jeziora.
Dzisiaj.
W aktualnym The Forestie znajduje się na poziomie zimowym, na biomie zimowym. Podpłynę tutaj do środka, żeby zaprezentować, co się znajduje. Z jednej strony fajnie, że jest tutaj ten kokpit, bo można go łatwo zobaczyć, bo na pewno każdy tędy będzie przechodził. A z drugiej yy, strony jest tutaj flargan, który jest zbyt łatwy do zdobycia, jednak ciężej jest pójść na zimę i ryzykować odmrożeniem niż tutaj dopłynąć na wyspę. W środku są jakieś płyty główne, jest właśnie flargan. No i jakieś procesory popodpinane do komputera, do samolotu, nic poza tym. Jest i flargan, przetestujemy jego siłę, jak tylko spotkam jakieś kanibale. Znajduję się teraz przy jaskini z kataną, a przynajmniej kiedyś pamiętam, że w starszej wersji w tej jaskini zdobywało się właśnie katanę. Później została przeniesiona, no bo często ten układ jaskiń był zmieniany. Itemy na singlu i na multiplayer też się znajdowały w różnych miejscach, ale postanowiłem, że zbadam tą jaskinię, żeby sprawdzić, jak się zmieniła i przy okazji sprawdzimy, czy uda się tam znaleźć katanę. Pamiętam jeszcze, że kiedyś katana była wbita tutaj na zewnątrz, w tego gościa, co, co leży tutaj wygięty. Tam w tego grubaska już nie pamiętam. W każdym razie było łatwo ją znaleźć, bo nawet nie trzeba było wchodzić do środka. Ale my sobie wejdziemy. Użyjmy latarki. No i to mi się w sumie podoba, że w The Forestie zawsze było tak mega ciemno w tych jaskiniach, że o, od razu duża różnica w widoczności. Ej, a, kurde, o, kolejny błąd The Foresta. Tak był kiedyś mocno pobugowany The Forest. Wy narzekacie, że jest pobugowany The Forest. Kiedyś odpaliłeś szmatkę tutaj z alkoholem, zmarnowałeś surowce, znalazł pasażera, chował ci to, no i szmatka była stracona. Ja nie jestem przekonany, ale wydaje mi się, że szło się w prawo. Kurde, kolejna szmatka stracona przez te, przez te błędy. Może nie będę marnował alkoholu, tylko tak sobie na razie zawinę. O, przechodzę tutaj do jakiegoś większego pomieszczenia. Domyślam się, że tutaj spotkam jakichś przeciwników, ale szczerze nie mam pojęcia, co to jest za jaskinia. No bo albo się tak mocno wszystko pozmieniało, albo ja jakoś straciłem rachubę czasu. Czterech przeciwników na mnie jednego. To jakiś baby mutant. Ale chyba nie chcę z nimi walczyć, po prostu pójdę dalej, no bo nie wydaje mi się, żebym tego potrzebował. A, dobra, już zaczynam, już zaczynam widzieć, w którym jestem miejscu. Jestem w tej jaskini, w której aktualnie, w dzisiejszym The Forestie znajduje się zejście do katany. Tutaj te korytarze, a zaraz jak z nich wyjdę, to powinno być docelowe miejsce, w którym znajduje się katana. Przynajmniej tak jest w dzisiejszym The Forestie. Zobaczmy, Będzie się znajdowała też i tutaj. No i się znajduje, okej, czyli jest katana. Wychodzi więc na to, że na początku tutaj w tej jaskini była katana, potem ją przenieśli do jakiejś innej jaskini, potem ją przenieśli przed jaskinię, żeby było ją łatwo zdobyć, a na koniec w The Forestie, którego widzimy dzisiaj, znowu wróciła do swojej pierwotnej miejscówki. A poza tym jest tutaj ognisko, nie pamiętam szczerze, czy w zwykłym The Forestie też jest. Cała walizka kasy, jakaś flara, lekarstwa, jakieś jedzonko. Tutaj gość z odciętą głową do połowy, pewnie tą kataną mu ją odcięli. Pełno Rolexów. Wróciłem się jeszcze na chwilę do tego pomieszczenia, gdzie było tak dużo kanibali, bo myślę, że na koniec przetestuję sobie ten pistolet na flary i katanę, tak jak wam wcześniej wspominałem. O, jest oponent. I nie można przybliżać. Wtedy jeszcze przybliżenie na pistoleta, na pistolecie na flary nie działało. Trzeba było z takiego outzooma ładować. Ale kurde, jaki dym się niesie za tą bronią. Dobrze leci. Ała, jakieś dzieciaki na mnie skaczą, ale ich totalnie nie widać. Może odpalę latarkę. Z tego co pamiętam, to ten pistolet kiedyś był bardzo, ale to bardzo potężny. Chociaż kanibala na jedne, jedno uderzenie nie zabił, ale był przede wszystkim też bardzo celny. Chciałem jeszcze jakiegoś kanibala pojedynczego znaleźć, żeby testować, jak szybko się go zabija kataną. I też y, przy okazji zauważyłem, że te dzieciaki są mocniejsze, no bo co chwila próbują na ciebie skakać. Te dzisiejsze są takie, że tam się człapają i są takie mało skore do ataku. Okej, znalazłem kolejne kanibale do przetestowania katany, ale najpierw chciałbym im się dać raz uderzyć, żeby stracić trochę H P i zaprezentować wam, jak zmieniło się działanie leków. Uderz mnie, ziomeczku, raz. O, ej, ale prawie H P nie tracę. Mało mi zabiera. Po tylu hitach dopiero połowa H P stracona, może trochę więcej. Ale dobra, mi to wystarczy. Miło byłoby, jakbyś tu podszedł, bo chciałbym wytestować teraz działanie katany na tobie. Zobaczmy, jak sobie radzi. Ej, katana była przesadzona. Cztery uderzenia i zabijało jednego takiego kanibala. A jeszcze wam powiem, że w międzyczasie znajdowałem inne kanibale u góry i wydaje mi się, że wtedy jeszcze nie było różnych plemion. Były tylko jedne i takie same kanibale, a później w jednym z patchów musieli wprowadzić plemiona. Teraz jeszcze wam zaprezentuję działanie leków. Jak widzicie, mam tutaj trochę mniej niż połowę zdrowia, a w The Forestie po wzięciu leków zapełnia się takim czerwonym paskiem, ale w innym kolorze i te zdrowie powoli się regeneruje.
A w starszym The Forestie wystarczyło tylko kliknąć na te lekarstwo i te zdrowie od razu się przywracało na maksa, czyli jak ktoś miał dużo lekarstw, to mógł stać i wytankować naprawdę sporo obrażeń. Nie pokazałem wam wszystkich zmian, które zaszły w The Forestie od dwa tysiące czternastego do dwa tysiące dziewiętnastego roku, ale planuję jeszcze nagrać taki film, w którym zaprezentuję wam rzeczy, które zostały usunięte z The Foresta, także subskrybujcie kanał, żeby na pewno nie przegapić tego filmu.
Nie pokazałem.
A jak wam się podobało, możecie zostawić łapkę w górę i do zobaczenia w następnych filmach.